Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Jak widzicie, nie jestem sama, więc odbędzie się równocześnie tuptanie. No i dosyć długo wyczekiwany film, bo chyba wspominałam już dwa razy, że zakupiłam dwie rośliny. Zgadałam się ze znajomą, ona stwierdziła, że będzie sobie coś zamawiać, czy bym ja nie chciała. A że zna... Molciuś! Wiecie co, Molcia ma taką... Jak się na nią nie zwraca uwagi, to zaczyna się drapać. Już byliśmy z tym u weterynarza, dostawała zastrzyk, ale to jest po prostu tutaj jakby taka atencja, wymaganie atencji z jej strony i teraz serio będą tuptać. Więc myślę, że przeniosę się tam na górę, to może one wtedy usiądą ze mną na kanapę e, i nie będzie tego tuptania, bo bardzo bym chciała Wam pokazać te rośliny, ale tu się odbywa istne szaleństwo teraz, serio, istne szaleństwo. One teraz będą biegać, tuptać. Ja Was wywalę, zobaczycie. O dobra, słuchajcie, może będzie ok, może nie przy... Nie no, wracają.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, no, no.
No to przeniosę się tutaj, może będzie trochę spokojniej. Jak widzieliście sami, no to, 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 no to nie da się tak, żeby one się nie bawiły, nie szalały. O, przeniosę się na łóżko. Mówię, że jak tu siądę, to się tu przeniosę. E, jak pewnie już zauważyliście, większość dekoracji znikła, tak. W ogóle jesteśmy na etapie czekania na kuriera. Masakra. Wczoraj na niego cały dzień czekaliśmy, bo miał odebrać auto, ale to może nie jest e, <laughs> e, na ten odcinek. Pokażę Wam te rośliny. To nie są duże rośliny, są tylko dwie i nie jestem pewna, czy zapamiętałam dobrze nazwy. Widzę, że już z jednej listek mi odpadł. Jak widzicie, one są w takim kubeczku i to w ogóle jest, może ja Wam potem zrobię, no zdecydowanie odpadł. To jest Philodendron hederaceum Variegata. Ja go dostałam z całkiem spoko listkiem, ale jak widzicie, no ten odpadł. Ale to już jest roślina ukorzeniona, tu nawet widać korzonki. Więc są tu jakieś korzonki, no nieźle się to trzyma, jakiś szczycik tutaj był, znaczy to jest z pędówki ucięte. I tu macie już pierwszy taki wierzchołek wychodzący, czyli nowy listek. Więc myślę, że tu będzie dobrze, że tu się będzie dobrze działo. Stoi to póki co u mnie w witrynce i przypuszczam, że ten listek upadł. Upadł. No nie upadł, y, przesechł z tego względu, że ja zapomniałam ich podlać, wiecie. No i drugą rośliną. W ogóle dziś będzie taki roślinny film, więc przejrzymy sobie od razu wszystkie moje te krzaczki, habazie, jak one wyglądają po świętach, czy w ogóle jeszcze żyją. Druga roślinka to jest rafidofora i to w ogóle jest nieukorzeniony pędówka. Ja za te dwie rośliny dałam dwanaście euro. Ja bardzo lubię swoją dubię, wiecie, jak ona mi się po tej deseczce pnie i tak dalej, i tak dalej. Więc no to jest, to jest coś fajnego, jak to wygląda. Może zaraz Wam pokażę zdjęcie w tle. No to jest niesamowite, robi to wrażenie i chciałam po prostu też mieć jakąś rafidoforę. A że akurat ona znalazła rafidofora i tylko nie pamiętam, która to jest odmiana, ale w wersji Variegata tutaj macie, no jak widzicie, to jest nieukorzenione, to jest jeden listek, ja nie wiem, czy mi się to przyjmie, ale to chyba pięć euro kosztowało, więc mówię, a co mi tam zaryzykuję, więc tak ona się prezentuje. No nie jest to wybitnie wielka roślina, ale wiecie, ja tu pokładam wielkie nadzieje jak zawsze, nie poddaję się, wygląda to dobrze. Bardzo, bardzo krótkie ucięcie, ale to jest, to jest, to jest nic. Myślę, że to sobie jakoś poradzi. Taką mam nadzieję, w ogóle jak mi się ręce trzęsą, jak ją biorę w ręce, wiecie. Chciałabym chyba, myślę, że zrobimy sobie też jakiś odcinek w najbliższym czasie o przesadzaniu i wtedy położyłabym ją na mchu, dałabym jakiś patyczek, wiecie, nawet taki po lodach czy coś, żeby w razie co, jak już jakiś szczycik zaczął wychodzić, żeby on miał możliwość już się przyczepienia. Bo to jest najlepsze, co możecie zrobić dla tej rośliny, to po prostu prowadzić ją od razu na jakiejś desce, patyku, czy na czym sobie tam wymarzycie. Więc ja, wiecie, taki patyk mały <laughs> od lodów zawsze potem można ewentualnie przyczepić sobie do jakiejś większej deski. Jak widzieliście już moją tą dubię, to ona właśnie jest na takiej zwykłej desce. Ja się też zastanawiam, czy za jakiś czas jej tej, albo tej deski nie przedłużyć, albo, no nie wiem, coś tam pokombinować, żeby ona dalej mi się pięła, jak ja dzisiaj rękoma macham, <laughs> dalej mi się pięła na tej desce. Dobra, widzieliście moje rośliny i tu teraz, no nie wiem, no takie pytanie do Was. Widziałam fajne ub-, e, paczki niespodzianki z roślinami. Nawet jedna była w plancie za chyba szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc jakaś promocja jest. I wiecie, jak mnie kusi, żeby sobie zamówić. Tam niby są trzy rośliny eski. Jak wiecie, ja lubię rośliny eski. Większość moich roślin to jest hodowana z takich naprawdę maluchów. Ja to bardzo lubię patrzeć, jak one, wiecie, rosną. Poza tym ja mam małe mieszkanie, lubię różnorodność w roślinach. Em, niektóre przetrwają, niektóre nie. Większość, dużo z moich roślin to też są sadzonki, pędówki, wiecie, jakieś szczyty, coś, co się samemu ukorzenia, coś, co potem wyrasta na większe, mniejsze albo gdzieś umiera i się o tym zapomina, wiecie, mniejsze pieniądze, mniejsza strata, mniejszy żal. Więc zastanawiam się, czy sobie nie zamówić. Zmotywujcie mnie, zmotywujcie mnie, jeśli oglądacie to do tego momentu, to dajcie znać, czy, czy zamówić sobie takiego boksa. Może dzisiaj wystawię ten film, żeby, wiecie, nie, już tu podziałać, bo czekam na tą paczkę, mi się wczoraj tak nudziło, tak nudziło przez tego kuriera, ale nie przyszedł, no nie przyszedł i dzisiaj znowu czekamy. Dobra, idziemy poprzyglądać sobie habasie, żeby klucz, yy, klucz, film nie był zbyt krótki. Um, postaram się trochę wolniej mówić. Dawno chyba nie nagrywałam. Nie no, od niedawno nagrywałam, a widzicie tą ekscytację? W ogóle dziś stałam z takimi planami w głowie, żeby sobie firanki pozmi-, W innym filmie, może jakimś vlogowym. Więc tu mamy te roślinki z bliska, to jest ta Rhaphidophora Tenuesis. Nie pamiętam odmiany, muszę się zapytać jeszcze raz znajomej, bo ona zamawiała, więc wie, w ogóle z, z odbiorem własnym, więc nie płaciłyśmy za przesyłkę, więc te dwanaście euro to naprawdę nie jest jakaś tragedia, choć za takie miniaki, nie? No i to jest ten filodendron, a tutaj jego odpadnięty listek i patrzcie, no. Ty, okrutniku. No i tak to mniej więcej wygląda. Dobra, idziemy popatrzeć sobie w rośliny. Jak widzicie, dzisiaj mamy piękne, piękne słońce. Ono fajnie tak okala te roślinki. Słoneczny dzień, jutro ma znowu padać, <laughs> więc cieszę się, że chociaż, chociaż wczoraj też mieliśmy słońce, ale wiecie jak to jest. Dobra, tutaj mamy ten zakątek, gdzie roślinki stoją, przez to, że choinka po prostu była w tamtym miejscu, na tamtej ścianie. Ale zastanawiam się, czy po prostu nie zostawić póki co tej monsterki w tym miejscu, a nie przenieść sobie z powrotem tego spatyfilum. No, o nie tu troszeczkę trzeba by zadbać z tego względu, że jak widzicie, no, są niektóre liście takie poprzesuszane. Ten jest pogryziony, to kiedyś Molly załatwiła chyba z Joszkiem. I co widzę, że oblika zarzuciła liścia. No, nie fajnie to wygląda, trzeba będzie go usunąć, bo jest okrut-, okrutnie, okrutnie brzydki. Ale z tego co widzę, to jest ten liść chyba, z którym ja ją dostałam, więc no tak czasem się zdarza. Jak widzicie, ona całkiem nieźle sobie radzi i tutaj ma naprawdę już sporo liści, ale przez to, że tu jest taki gąszcz, naprawdę gąszcz, to tak nie za bardzo fajnie się to eksponuje. No ma to swój urok, tak? Że to tak fajnie zielono, jak ktoś lubi dużo roślinek, no to, no to jest spoko. <laughs> Ale e, no myślę, że to spatyfilum mogłoby gdzieś wywędrować. W ogóle tu jest też gloriosum, ponownie em, z urwanym szczytem, bo Yoshi go wywalił jeszcze chyba z miesiąc temu przed choinką. Tu jest Paraiso Verde, no i oczywiście, a nie, coś tutaj, jak widzicie, mi też czasem ziemia pleśnieje, przez to, że po prostu wentylacja jest dużo bardziej słaba niż, e, niż wiecie, latem, kiedy okna są pootwierane i tak dalej, i ta wentylacja jest zupełnie inna, no to teraz jest kiepska, ale widzę, że coś tu próbowało, aha, tutaj coś próbowało chyba rosnąć, ale Joszek to też wywalił, tak? No bo postanowił, że sobie pogrzebie w ziemi i zobaczy, co ciekawego jest, no ale tutaj jakiś mini szczycik wychodzi. Może coś jeszcze z tego będzie, kto wie. Hmm, na razie zostawię, a niech stoi. Dobra, tutaj mamy Red Spota i on by się już, ojej, on by się już również nadawał do przycięcia. Zaczął wypuszczać takie całkiem, całkiem spoko liście. O, ten jest piękny, więc no nie najgorzej. <laughs> Najładniej chyba wygląda tutaj to epipremnum. Spójrzcie, jakie ono cudowne liście wypuszcza. Też trzeba by to znowu popodpinać. No i o, widzicie?
Jak jest delikatnie ziemia, delikatnie, nawet mocniej niż delikatnie, jednak ta ziemia jest podpleśniała. I tutaj mamy epipremnum. Marble chyba, tak? Trzeba by się Ewelinki zapytać, bo to jest od niej. No i ono jeszcze po przesadzaniu, choć ja mu nie zmieniałam ziemi, o ile się nie mylę, wsadziłam wszystko tak jak było, e, tylko dostało palik, no to tak jeszcze się zastanawia. Widzicie, no światło ma całkiem fajne miejsce, zobaczymy, jak to się ruszy dalej. Kersiowane sobie tu stoi i jeszcze jakieś anturium. Filodendron zastanawia się, czy puścić nowego liścia, czy nie. Wiecie, jednak te zmiany miejsc dla roślin są takie dosyć e, poważne. <laughs> Czasem jeszcze ten okres zimowy, gdzie mamy tego światła trochę mniej, choć w tym roku starałam się trochę doświetlać te rośliny, bo jednak pogoda nam nie sprzyjała. Straciłam dech i co zauważyłam, że Pallidiflorum wypuszcza nowego liścia, on jeszcze taki poskręcany jest. Zobaczymy, co pokażę. E, tutaj mamy kwiatek z Pallidiflorum. Ogólnie zastanawiam się, czy nie pociąć sobie obliki, znaczy szczytu, wiecie, ja bym chciała znowu, bo <laughs> on już przerosło ten palik, gdzieś tutaj idzie sobie dalej, dalej. O, tam, tam daleko i to taki łysy pęd wypuściło, więc też nie najlepiej to wygląda. Ja bym sobie je ucięła i spróbowała ukorzenić. Szczytu nie udało mi się, wiem, że znajomi chyba ukorzenili i u nich rośnie. Epipremnum mi się tutaj rozwinęło i to tak niefajnie wygląda, taki łysy. No łysy to to pęd nie jest, ale wiecie, co mam na myśli. Tak jak jest pozwijany w taką fajną kulę, to wygląda dużo lepiej. Jak widzicie, zima i u mnie są żółte liście, a niektóre nawet już brązowe i poprzeschnięte. Więc tak, trzeba by zrobić taki delikatny porządeczek. Pozakręcać, pozawijać. Kolejny nowy listek, patrzcie. Anturia mają się całkiem nieźle. Okres zimowy w tym miejscu to dla nich chyba raj. <laughs> No bo jak wyjdzie słońce, to mamy go tutaj sporo, sporo. Ten zakątek, no nie jest źle. Choć tu zauważyłam wczoraj, że widzicie, listki mi przesły. Um, odczepiła się ta różowa sadzonka z góry, spadła i przez to, że wiecie, jest szurana przez firankę, a hoje tego nie lubią, no to zgubiła listki. A ogólnie nie mają się źle. No taki krótki przegląd, nie będziemy się mocno skupiać. Widzę, że Gigas wypuszcza nowego listka, to muszę coś z tym zrobić, bo mm, mało ustabilizowane. Mam plan, zastanawiam się, czy po prostu nie obłożyć tych korzeni mchem. E, wiecie, żeby wyszły korzonki, nie uciąć sobie tego szczytu z pięknymi, dużymi liśćmi, a ten dół, który <laughs> jest po prostu słaby. No nie oszukujmy się, on jest słaby, brzydko wygląda. Widzicie, ja swoich liści dawno, dawno nie usuwałam, więc W ogóle listopad i grudzień, powiedzmy, jeśli chodzi o takie dbanie o rośliny, to była jedna wielka... <laughs> No wiecie, jak jest. Nie zawsze jest czas, chęć i ochota, żeby skupić się na roślinach. Tylko są rzeczy ważniejsze lub powiedzmy, no nie chce się też czasem, tak? Ceropegia bezmianna na to sobie świetnie radzi. Patrzcie, jakie ma bulwy. Jakbyście mieli takie bulwy, a chcecie sobie ukorzenić ceropegię, to ja proponuję o, ciachnąć i te bulwki do ziemi. Nie musicie nic ukorzeniać, to się samo już puści korzonki z tych cebul wielkich. No i na górze to piękne syngonium. Yy. Usiądę sobie w tym miejscu. No i tak myślę, czy właśnie tego syngonium z góry nie ukorzenić na nowo. To jest dosyć duża roślina. Tam są trzy różne chyba sadzonki, czy dwie różne. Na pewno jest coś z różowymi Pink Splash, bardzo ładna, tylko to jest tak mała roślina, żebym musiała ją po prostu wyciągnąć z korzeniami i dosadzić do tych, które ewentualnie się ukorzenią. No i to największe syngonium, wiecie, poucinać sobie takie najładniejsze szczyty, no i zacząć je hodować na nowo, bo to już ono jest ogromne, nie oszukujmy się, to jest tak wielka roślina, ja ją kiedyś kupiłam na zielonym parapecie w rozmiarze M, to kosztowało grosze, chyba tam coś koło pięciu czy sześciu złotych, a teraz to jest taka, taka ogromna roślina, ja tego wiecie, nie zagęszczałam, o ile się nie mylę, nie dodawałam tam nowych sadzonek, po prostu sporo powychodziło z ziemi. Jedyne co dodałam to ten Pink Splash, chyba tylko to i tak właśnie myślę, czy to syngonium i jeszcze to od Syna Spokoju, czy nie odświeżyć tego, bo tamto jest fajne, puszcza pięknie na liście, to albo Variegata, tam chyba mam e, Green Splash i Wenlandii, który jest cudowne, muszę tam kiedyś zajść i Red Spota chyba też mam od Eweliny. Muszę kiedyś tam zajść, zrobić porządek, e, popatrzeć, co by było do ucięcia, co by fajnie wyglądało, jakby się ukorzeniło i wiecie, zagęścić to od dołu, bo póki co mam takie łyse dosyć pędy, coś tam wiadomo z dołu wychodzi, ale nie wygląda to atrakcyjnie i uroczo, tylko tak byle jak. O, tak to nazwijmy. No, no nie atrakcyjnie, a chyba tego też byśmy oczekiwali od naszych roślin, żeby wyglądały fajnie. No dobra, reszty na razie Wam nie pokazuję, chociaż tutaj filodendron Florida Beauty fajnie wygląda, ale gdzieniegdzie również, nie wiem czy to widać, tak plus minus, może odrobinkę, gdzieniegdzie też zasuszył swoje liście, ale to przez to, że stał na oknie, za dużo tego światła miał i po prostu został przypalony. Euforbia cudownie wygląda. A, miałam Wam powiedzieć, e, <laughs> w poprzednim odcinku roślinnym miałam tam taką, to chyba też jakaś euforbia była. Ona nie ma kolców, to są takie delikatne, zielone wypustki. Może jeszcze poczekajcie chwilę, to Wam pokażę.
Dobra, pokazuję Wam. I widzicie, ono wcale nie ma kolców. No może to jest, ale to nie, no to nie są kolce, to są takie delikatne, zielone, mięciutkie jakby igiełki. Więc spokojnie, nie ma kolców, a spójrzcie, jak fajnie wygląda. I tu była roślina za jakieś takie drobiazgi. Urocza jest. No to z tym tutaj pałączkiem ja się będę już z Wami żegnać i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!